Cześć! Mam dla Was dzisiaj coś, co całkowicie zmieniło moje życie i to, jak edytuję swoje filmy. A mianowicie jest to kilka wskazówek, które pozwolą Ci edytować szybciej i łatwiej. To, na czym się dzisiaj skupimy, zmieni kompletnie to, jak patrzysz na edycję filmów. Zaczynamy! W moim przypadku te kilka niewielkich zmian zaoszczędziło dosłownie dziesiątki godzin podczas procesu edycji filmów, a zwłaszcza tych dłuższych. Odkąd nagrywam cztery K, edycja zajmuje o wiele dłużej, ponieważ pliki są większe i zajmują więcej miejsca, dlatego komputer się bardziej męczy. Tych kilka zmian, które wprowadziłem w swój proces, zmieniły kompletnie to, jak długo i jak wydajnie edytuję. Żeby dokładnie omówić temat dzisiejszego odcinka, przeniesiemy się na pulpit komputera i otworzymy Premiere Pro. Czasy, kiedy twój komputer musiał kosztować niesamowite pieniądze, aby edytować na nim filmy, już dawno minęły. Mimo że szybszy komputer przyspiesza oczywiście pracę i ułatwia obróbkę, po użyciu porad, o których Ci dzisiaj opowiem, zobaczysz, że nie potrzebujesz najnowszego sprzętu, aby przyspieszyć pracę nad swoimi filmami. Najczęstszym zabójcą komputerów przeznaczonych do obróbki wideo jest praca na klipach wysokiej jakości. Podczas gdy jakość H D była szczytem możliwości kamer przed kilkoma laty, filmy w jakości cztery, sześć, a nawet osiem K bardzo szybko stają się standardem. Wyższa jakość wymaga oczywiście więcej od Twojego komputera. A co gdybym Ci powiedział, że niezależnie od tego, jak wysokiej jakości są Twoje klipy, możesz pracować na nich nawet na słabym laptopie. Funkcja Proxies w programie Premiere Pro umożliwi Ci obróbkę filmów nawet w najwyższej jakości, tak jakbyś pracował na bardzo lekkich plikach. Aby użyć tej funkcji w swoim nowym projekcie, zanim zaczniesz importować klipy, musisz włączyć ją i wyznaczyć, gdzie pliki proxy będą zapisywane. Na pierwszym ekranie zaraz po otwarciu Premiere Pro kliknij Nowy projekt. Wybierz jego nazwę i lokalizację. Teraz kliknij zakładkę Ingest Settings i zaznacz opcję Ingest. W pierwszym polu wyboru wybierz Create Proxies, czyli twórz proxy, a następnie wybierz, w jakiej jakości mają być Twoje pliki proxy. Ja zazwyczaj wybieram jakość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia w kodeku H dwa sześć cztery, ale Ty możesz poeksperymentować i wybrać taką rozdzielczość i kodek, jakie Ci najbardziej pasują. Zmiana lokalizacji plików proxy nie jest wymagana, ale z własnych testów mogę powiedzieć, że jeśli wybierzesz dla nich inny dysk niż ten, na którym przechowujesz klipy użyte w Twoim filmie, dodatkowo przyspieszy i ułatwi Ci to pracę. Aby zmienić, gdzie pliki proxy będą tworzone, w ostatnim polu wyboru wybierz Choose Location, czyli wybierz lokalizację. Teraz kliknij OK, aby zacząć pracę nad swoim filmem. Kiedy upuścisz swoje klipy w oknie projektu, niezależnie od ich rozmiaru, Premiere Pro automatycznie uruchomi w tle program Media Encoder, który przekonwertuje dodane klipy na rozdzielczość, którą wcześniej wybrałeś. Proces przetwarzania jest całkowicie automatyczny, do tego stopnia, że Media Encoder rozpoznaje, kiedy odtwarzasz klipy w Premiere Pro i zatrzymuje przetwarzanie, aż przerwiesz pracę, co pozwala na kontynuowanie pracy nad filmem, podczas gdy Media Encoder przetwarza pliki w tle. Jeśli używasz laptopa lub słabszego komputera, polecałbym zaczekać, aż wszystkie klipy zostaną przetworzone.
Skróci to czas, jakiego potrzebuje Twój komputer, aby poradzić sobie z tym zadaniem. Różnicę między oryginalnymi klipami a plikami proxy najlepiej zobaczysz na przykładzie filmu nakręconego w jakości cztery K lub wyższej. Podczas przewijania linii czasu podgląd zacina się i gubi klatki, co jest nie tylko denerwujące, ale też bardzo utrudnia pracę. Spróbujmy teraz zrobić dokładnie to samo, z tym, że tym razem włączę pliki proxy. Jeśli pod panelem z przyciskami pod podglądem filmu nie widzisz opcji Toggle Proxies, znajdziesz ją naciskając na ikonkę w kształcie plusa w prawym dolnym rogu podglądu filmu. Z tego właśnie okna możesz przeciągnąć brakujące przyciski do panelu poniżej. Tym razem jednak potrzebujesz tylko przycisku Toggle Proxies. Możesz teraz użyć tego przycisku, aby włączyć użycie plików proxy w Twoim projekcie. Na pierwszy rzut oka nic się nie zmieniło, ale przewijając film na linii czasu zauważysz, że film przestał się zacinać i tracić klatki. Nie muszę chyba mówić, o ile mniej frustrująca będzie taka praca, nie wspominając o tym, że będzie szybsza i dokładniejsza. Używanie plików proxy wiąże się z kilkoma rzeczami, o których musisz pamiętać. Pierwszym, najbardziej widocznym skutkiem ubocznym jest to, że w przypadku bardzo szerokich lub bardzo wąskich klipów pliki proxy mogą wyglądać na rozciągnięte lub ściśnięte, ponieważ wszystkie są konwertowane do jednej rozdzielczości. Możesz oczywiście konwertować klipy do różnych rozdzielczości, ale jest to bardzo uciążliwe. Używanie funkcji proxy nie zmienia oryginalnych klipów, a tylko tworzy nowe i podmienia oryginały na czas pracy nad filmem. Przed wyeksportowaniem gotowego filmu musisz pamiętać, żeby wyłączyć funkcję proxy, aby film wyrenderował się w oryginalnej wysokiej jakości. Osobiście czasem zapominam tego zrobić, co zazwyczaj kończy się niepotrzebnymi opóźnieniami w ukończeniu filmu. I wreszcie same pliki proxy utworzone podczas pracy nad filmem nie są automatycznie usuwane. Musisz więc je co jakiś czas ręcznie usuwać, aby nie zaśmiecać sobie nimi dysku. Na co dzień używam jeszcze kilku mniejszych ułatwień pracy w Premiere Pro, ale są one o wiele mniej wydajne niż używanie plików proxy. Dlatego dziś zakończę temat w tym miejscu. Na pewno niedługo wrócę do tego tematu i omówię ze szczegółami wszystkie inne sposoby przyspieszenia pracy w Premiere Pro.
Mam nadzieję, że ten film i wskazówki w nim zawarte pomogą Wam w edycji Waszych filmów. Jeśli i Wy macie więcej wskazówek, które pomogą ułatwić edycję filmów, dajcie znać w komentarzach, a ja bardzo chętnie odpowiem na każdy z nich. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie, a w międzyczasie nie przestawajcie tworzyć i eksperymentować. Cześć!